Jak pewnie już wiecie, Maxi Oyedele zamienił Legię na klub z Ligue jeden. Dwudziestolatek, który zaliczył dwadzieścia cztery spotkania w barwach Legii, przeniósł się do Strasbourga. Francuzi wpłacili kwotę klauzuli wykupu na poziomie sześciu milionów euro za piłkarza, który zaliczył już też debiut w reprezentacji Polski nawet i dosyć spore są oczekiwania względem niego, nadzieje powiązane z piłkarzem już byłym Legii Warszawa. No i transfer to naprawdę okazały, ale też trzeba pamiętać, że czterdzieści procent powędruje do Manchester United. Mimo wszystko jestem przekonany, że w Legii tej transakcji nie żałują. Czy to jest dobry ruch dla samego zainteresowanego? Wydaje mi się, że to jest niegłupi ruch. Wydaje mi się, że to jest ruch zrozumiały i niekoniecznie mu się tam uda. Niekoniecznie będziemy mieli dalszy ciąg udanej i imponującej kariery, ale z drugiej strony im szybciej będzie próbował, tym chyba tak naprawdę lepiej. A jeżeli szybko się wszyscy przekonamy, że to nie jest to, to krócej będziemy się łudzili, że jest inaczej. Chwilowo jednak nie będę uskuteczniał czarnowictwa. Maxi, powodzenia w, we Francji i obyś przyniósł sporo pociechy biało-czerwonym.